Cześć widzowie, to ja, Adam. Dzisiaj będzie odcinek kolejny, ale dzisiaj to będzie nasz świat. Ogólnie dawno nie nagrywałem odcinka z Minecrafta, więc dzisiaj postaramy sobie zrobić Minecraft. Więc my przechodzimy do gry i no, porobimy coś sobie, ale pierw wam coś pokażę. Nie chcę być złym. Pokażę wam coś. Widzicie ten złowieszcze butelki? Zły moment 2, zły moment 3, zły moment... O, widzicie? Mam to. Teraz muszę się mocno uzbroić. Dwa totemy sobie wezmę. Perła. To. Teraz muszę się bardzo dobrze uzbroić. Muszę mieć jakieś kilka staków golemów, żeby mnie broniły. Szkielety nie. Ja chcę golemy. Nie widzę tutaj golemów. A mam. Mam golemy, tutaj bałwany, ale czekajcie, bo ja chcę mieć ich jakieś 64. Okej. Widzowie, ja wam coś pokażę. Mam teraz, widzicie, że mam przetrwanie. Czekajcie, ja pogłoszę tu. Mam przetrwanie. Patrzcie. Piję ten zły oment. A czekajcie, bo to wtedy ja chyba mam umrzeć. Ja mam chyba wtedy umrzeć i właśnie mi wtedy ten zły oment się odblokuje. Ja nie chcę tego zbierać.
Ej, ja mam już jedno serduszko. I czekajcie. Co? To po pół serduszka zadaje. Ja tu będę chodził tak wieczność. Ale czemu mi zły oment? O kurde, ja miałem totem nieśmiertelnych. Nie, czekajcie widzowie, ja muszę sobie zostawić. Nie, co ja chcę? Czekajcie. Kolejny ten zły oment. Zły oment. Zły oment. Zły oment. Teraz ja to piję. Ja muszę zostawić ten totem. Nie, ja nie chcę przebieralni, tylko ustawienia. Kreatywne przetrwanie mam. Okej, mam ten totem. Ej, co jest? Jakby co, Herobrine tutaj nie istnieje. Nie istnieje tu Herobrine u mnie. Lecę szybko. Mogłem wziąć teraz ten totem. Okej, mam tutaj rzeczy. Okej, czekajcie, ja muszę sobie zbrojkę ubrać. To odkładam, po co mi to nawet? Miecz, to, topór. O nie. A, okej, zostawiłem ten totem. Okej. Ej, a gdzie ja zostawiłem totem? Ej, gdzie ja totem zostawiłem? A, tu mam.
Okej, idę się gdzieś przespać. Ej, nie będę marnował tych enderpereł, bo mogą mi się przydać na raid, jak mi kiedyś przyjdzie. O kurde, o kurde. On ma z jakiś... Ile on ma? Okej. Ej, ja będę zaraz mógł... Ej, ja mam 5 żelaza. Ej. Okej. Ej, ale widzowie, ja zbieram żelazo. Okej, mam 8 żelaza. Mam żelazo. Tutaj teraz muszę go walnąć. Uciekam, uciekam, uciekam. Wow, wow, what, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Uciekam. Mam złote jabłuszko. Mam złote jabłko. Okej. O kurde. Ten gagatek. Okej. Dzięki. Dzięki za żelazo. Ile mam? 12. Jeszcze za mało. Ej, gdzie ten? Gdzie idziesz, panie Zbyszku? Panie Zbysiu, gdzie pan idziesz? Gdzie idziesz, Zbychu? Ile mam? 22. Okej, to za mało. Zbysiu, Zbysiu, nie zapędzaj się tutaj. Nie zapędzaj się, Zbyszku. Okej, dzięki. Idę teraz kolejnego Zbyszka utłuc. Widzowie, dzisiejszy tekst odcinka. Chcę pokonać setkę golemów jakiś, nie wiem ile. Nie wiem, ile chcę udyszeć golemów. Panie Zbyszku. No, ej, ja mam już 30.
O kurde, dwuja mnie goni. Zbyszki! Ile mam? 38. U. Dzięki, dzięki Zbychu. Okej, mam 43. Dwójka golemów goni jednego zioma. Jeden ziomal. Ten, widzowie, ten jeden człowiek, ten koleś, który chce właśnie się zabić. S. Nowy etap odcinka. Ej, Zbyszek! Ej, widzowie. Ile ja już mam? 51. Muzyki patrzysz do bo są na coś. Widzowie, wylajkujcie i subskrybujcie. Wylajkujcie i subskrybujcie, a ja przechodzę do bicia następnego. Ej. Ej, panie, czemu mnie pan bijesz?
Co jest? Zbyszek mnie zabił. To Zbyszku niedobry. Pan Zbyszek mnie zniszczył. Widzowie, jak będziecie kiedyś widzieli Zbyszka, to powiedzcie, dlaczego mnie zabił. Że zabiłem jego kolegów, tak dużo jego kolegów? Widzowie, pomóżcie. Po co mi to? Mi w ogóle nie są potrzebne takie losowe. Co, kurde, znajdę se śnieg. O. Ej, co jest? Widzowie, ja chyba... Widzowie. Proszę, dyniowy golem. Proszę, świecąca i nieświecąca, ja idę. O, tutaj nie zwracajcie uwagi. To jest głowa jakiegoś paliona opętanego. Wy na to nie zwracajcie uwagi. Wiecie co, widzowie? Ja się przepłynę. Tylko jakby co, widzowie, to możecie się nie spodziewać za dużo, bo ja nawet jeszcze tutaj nic nie zrobiłem. Widzowie, chyba na dziś to tyle.